Obchodzimy pierwszy dzień tygodnia, w którym Jezus Chrystus zmartwychwstał i zesłał na apostołów Ducha Świętego. Przez Chrystusa prosimy Ciebie, Wszechmogący Boże. Uświęć te dary mocą Twojego Ducha, aby stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: Bierzcie i jedzcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: Bierzcie i pijcie z niego wszyscy. To jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Tajemnica wiary.
Chrystus umarł, Chrystus zmartwychwstał, Chrystus powróci.
Wspominając śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, ofiarujemy Tobie, Boże, chleb życia i kielich zbawienia i dziękujemy, że nas wybrałeś, abyśmy stali przed Tobą i Tobie służyli. Pokornie błagamy, aby Duch Święty zjednoczył nas wszystkich, przyjmujących ciało i krew Chrystusa. Pamiętaj, Boże, o Twoim Kościele na całej ziemi. Spraw, aby lud Twój wzrastał w miłości razem z naszym papieżem Franciszkiem, naszym biskupem Wojciechem oraz całym duchowieństwem. Pamiętaj także o naszych zmarłych braciach i siostrach, którzy zasnęli z nadzieją zmartwychwstania, i o wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata. Dopuść ich do oglądania Twojej światłości. Prosimy Cię, zmiłuj się nad nami wszystkimi i daj nam udział w życiu wiecznym z Najświętszą Bogu Rodzicą Dziewicą Maryją, ze świętym Józefem jej oblubieńcem, ze świętymi apostołami, ze świętym Janem Pawłem II i wszystkimi świętymi, którzy w ciągu wieków podobali się Tobie, abyśmy z nimi wychwalali Ciebie przez Twojego Syna, Jezusa Chrystusa.
Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków.
Amen.
Nazywamy się dziećmi Bożymi i nimi jesteśmy, dlatego ośmielamy się mówić.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie,
święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom.
i
I nie wódź nas na pokuszenie,
ale nas
zbaw ode złego. Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas w swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpieczni od wszelkiego zamętu, pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa.
Bo Twoje jest królestwo i potęga i chwała na wieki.
Panie Jezu Chryste, w dniu zmartwychwstania pozdrowiłeś uczniów słowami: pokój wam. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełniaj go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Amen.
Pokój Pański niech zawsze będzie z wami.
I z duchem Twoim.
Przekażcie sobie znak pokoju.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, Zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, obdarz nas spokojem.
Oto Baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja.
Panie, pragnienia ludzkich serc, Ty zaspokoisz sam. Przyjdź, chlebie żywy, Zbawco nasz, pszeniczny darze przyjdź. Jak pasterz woła owce swe i znają jego głos, tak wzywasz nas, rodzinę swą, za Tobą chcemy iść. Panie, pragnienia ludzkich serc, Ty zaspokoisz sam. Przyjdź, chlebie żywy, Zbawco nasz, pszeniczny darze przyjdź. Z radością więc śpiewamy Ci ten dziękczynienia hymn. Godnymi czynisz dzisiaj nas niebieski dzielić chleb. Panie, pragnienia ludzkich serc, Ty liczny darze przyjdź. Ty, Panie, Dajesz siebie nam, by naszym życiem być, jak braciom służyć, naucz jak miłością, prawdą żyć. Panie, pragnienia ludzkich serc, Ty zaspokoisz sam. Przyjdź, chlebie żywy, Zbawco nam, przy licznym darze przyjdź. Śpiewaj duszo ma, dziękczynienia pieśń. Błogosławimy imię Twe, sławimy dobroć Twą, niech uwielbienia pieśń wychwala Cię. Błogosławimy imię Twe, sławimy dobroć Twą, niech uwielbienia pieśń chwala Cię. Wielbi duszo ma, ciesz się serce ciesz. Błogosławimy imię Twe, sławimy dobroć Twą, niech uwielbienia pieśń wychwala Cię. Błogosławimy imię Twe, sławimy dobroć Twą, niech uwielbienia pieśń wychwala Cię. Bóg okazał nam miłosierdzie swe. Błogosławimy imię Twe, sławimy dobroć Twą, niech uwielbienia pieśń wychwala Cię. Błogosławimy imię Twe, sławimy dobroć Twą, niech uwielbienia Wychwalać.
Módlmy się. Wszechmogący, wieczny Boże, przez zmartwychwstanie Chrystusa odrodziłeś nas do życia wiecznego. Pomnóż w nas owoce wielkanocnego sakramentu i umocnij nasze serca pokarmem dającym zbawienie. Przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Wysłuchajmy naszych ogłoszeń z życia parafii. Ze wspólnoty parafialnej do domu Ojca odeszli Magdalena Kujańska, Edmund Kryszak, Leszek Chęś i Maria Sobczak-Jędrzejczak. Rodzinom zmarłych składamy jeszcze raz wyrazy współczucia i zapewniamy o naszej modlitwie. Zawarli sakrament małżeństwa dzisiaj Monika i Marcin Rutkowscy. Młodej parze życzymy, aby wytrwale już jako małżonkowie podążali do nieba. W związku z nowymi zarządzeniami władz państwowych dotyczącymi epidemii w naszym kościele będzie mogło przebywać jednocześnie 60 osób. Miejsca są wyznaczone. Na chórze 8 osób, w kaplicy świętych 8 osób, w kaplicy Matki Bożej 6 osób, w nawie głównej w ławkach 32 osoby, w bocznych ławkach 4 osoby oraz po jednej osobie w bocznych wejściach. W czasie liturgii plus celebrans i liturgiczna służba ołtarza. Prosimy, żeby podporządkować się nowym zasadom, siadamy wyłącznie na miejscach, gdzie położony jest obrazek świętego Mikołaja. Życzę więc sobie, że będziemy zajmować te miejsca i proszę na mszach świętych nie stać czy nie zajmować innych miejsc. Prosimy o zapisy na niedzielne msze święte i wieczorne w środę, w piątek i w sobotę i przypominamy o obowiązku uczestniczenia w liturgii w maseczkach i zachowaniu odpowiedniej odległości, szczególnie podczas przyjmowania Komunii Świętej i przy wyjściu z kościoła, tak samo czekając do spowiedzi. Nowym koordynatorem do spraw administracyjnych biura parafialnego, naszą rendantką, została pani Elżbieta Dębiak. Jej posługę wspierać będą pani Danuta Zamiara i pani Marta Haławska. Dotychczasowej koordynatorce pani Patrycji Depczyńskiej składamy serdeczne podziękowania za sumienną posługę w biurze i za to, że pomogła nam, duszpasterzom, wdrożyć się w sprawy administracyjne parafii. Jutro, to znaczy w poniedziałek, 18 maja, będziemy obchodzić 100. rocznicę urodzin Jana Pawła II. W ciągu całego dnia Kościół będzie otwarty. Podczas indywidualnej modlitwy będzie można posłuchać papieskich kazań i homilii.
Zapraszamy także do modlitwy wspólnej w Kościele. O godzinie 8 będą śpiewane godzinki do Najświętszej Maryi Panny, o godzinie 12 Anioł Pański, o 15 koronka do Bożego Miłosierdzia, o 17 litania do świętego Jana Pawła II, o 17:30 różaniec i o 18 msza święta. Przed mszą świętą przy pomniku Jana Pawła II młodzież i nauczyciele i wychowawcy ze szkoły podstawowej nr 1 złożą symboliczne kwiaty i zapalą znicze. Zachęcamy także do zapalenia elektrycznej świeczki przy relikwiach Jana Pawła II i wpisania próśb do Księgi Próśb, która będzie umieszczona przy relikwiach. W naszych rodzinach niech ten dzień będzie okazją do wzajemnego dzielenia się wspomnieniami o papieżu Polaku i przybliżania jego postaci dzieciom i młodzieży. Już dzisiaj dziękujemy społeczności Szkoły Podstawowej nr 1 w Witkowie za podjęcie trudu zgłębiania wiedzy o naszym wielkim rodaku i jego nauczania przez akcję Dar na setne urodziny Jana Pawła II. Uczniowie przygotują także wieczorną liturgię w poniedziałek w kościele. Przyszłą niedzielę przeżywać będziemy uroczystość Wniebowstąpienia Pańskiego i Dzień Modlitw za Kościół w Chinach. Wszystkim drogim parafianom życzymy dobrej niedzieli i całego tygodnia. Niech święty Jan Paweł II wstawia się za nami. A teraz nasze sprawy polecajmy Matce Bożej w litanii loretańskiej.
Niechaj będzie pochwalony od nas wszystkich uwielbiony, przy Najświętszy Sakrament, przed niebieskim przestany. Od Zbawca godni godna Ci, tu do niebios wiedzie drog, zdrój zdrowidełka wiernych Ci, daj siłę powszechni nam. Niech będzie chwała w każdy czas, niech on wieczystym życiem swym w ojczyźnie rajskiej darzy nas. Amen. Po górach, dolinach rozlega się
W dolinach rozlega się dzwon, anielskie witanie ludziom głosi on.
anielskie witanie ludziom
Ave, Ave, Ave Maria, Zdrowaś, zdrowaś, zdrowaś Maryja.
Ave Maria, Bernardka dziewczynka
Tka dziewczynka szła pod drzewo w las, anioł ją tam wiedzie, Bóg sam wybrał czas.
w las, anioł ją tam wiedzie, Bóg sam wybrał czas.
Ave, Ave, Ave Maryja.
Zdrowa,
Zdrowaś, zdrowaś, zdrowaś Maryja. Kyrie eleison.
Eleison, Kyrie eleison,
Chryste, usłysz nas.
wysłuchaj nas,
Ojcze z nieba Boże, Synu Odkupicielu świata Boże, Duchu Święty Boże, Święta Trójco Jedyny Boże, Święta Maryjo, Święta Boża Rodzicielko, Święta Panno nad Pannami, Matko Chrystusowa, Matko Kościoła, Matko Łaski Bożej, Matko Miłosierdzia, Matko Nieskalana, Matko Najczystsza, Matko Dziewicza, Matko Nienaruszona, Matko Najmilsza, Matko Przedziwna, Matko Dobrej Rady, Matko Stworzyciela, Matko Zbawiciela, Panno Roztropna, Panno Czcigodna, Panno Wsławiona, Panno Można, Panno Łaskawa, Panno Wierna, Zwierciadło Sprawiedliwości, Stolico Mądrości, przyczyno naszej radości, przybytku Ducha Świętego, przybytku chwalebny, przybytku sławny pobożności, Różo Duchowna, Wieżo Dawidowa, Wieżo z kości słoniowej, Domie Złoty, Arko Przymierza, Bramo niebieska, gwiazdo zaranna, uzdrowienie chorych, ucieczko grzesznych, pocieszycielko strapionych, wspomożenie wiernych, Królowo aniołów, Królowo patriarchów, Królowo proroków, Królowo apostołów, Królowo męczenników, Królowo wyznawców, Królowo dziewic, Królowo wszystkich świętych, Królowo bez zmazy pierworodnej poczęta, Królowo w niebo wzięta, Królowo Różańca Świętego, Królowo rodzin, Królowo pokoju, Królowo Polski, Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata.
zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami, się za nami.
Módl się za nami, święta Boża Rodzicielko.
Abyśmy się stali godnymi obietnic Pana Chrystusowych.
Módlmy się, prosimy Cię, Panie Boże, dozwól nam, sługom Twoim, cieszyć się trwałym zdrowiem duszy i ciała, a za przyczyną Najświętszej Maryi zawsze Dziewicy, racz nas uwolnić od doczesnych utrapień i obdarzyć wieczną radością przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Pod Twoją obronę uciekamy się, święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami. Racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać, Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj. Dziewico Maryjo, miłosierne oczy Twoje na nas zwróć w tej pandemii koronawirusa i pociesz tych, którzy są zagubieni i opłakują swoich bliskich zmarłych. Wspieraj tych, którzy niepokoją się o osoby chore, przy których by zapobiec infekcji nie mogą być blisko. Wzbudź ufność w tych, którzy są niespokojni z powodu niepewnej przyszłości i następstw dla gospodarki i pracy. Chroń lekarzy, pielęgniarki i pielęgniarzy, pracowników służby zdrowia, wolontariuszy, którzy w tym czasie kryzysu znajdują się na pierwszej linii frontu i narażają swoje życie, aby ocalić inne istnienia.
Bądź blisko tych, którzy w dzień i w nocy opiekują się chorymi oraz kapłanów, którzy z troską duszpasterską i zaangażowaniem ewangelicznym starają się pomagać i wspierać wszystkich. Najświętsza Dziewico, oświeć umysły naukowców, mężczyzn i kobiet, żeby mogli znaleźć właściwe rozwiązania i pokonać tego wirusa. Wspieraj przywódców państw, aby działali mądrze, z troską i wielkodusznością, pomagając tym, którym brakuje tego, co niezbędne do życia, planując rozwiązania społeczne i ekonomiczne z dalekowzrocznością i duchem solidarności. Najukochańsza Matko, pobudzaj do stanowczości w wierze, wytrwałości w służbie, stałości w modlitwie. O Maryjo, pocieszycielko strapionych, weź w ramiona wszystkie swoje niespokojne dzieci i wyproś, aby Bóg zadziałał swoją wszechmocną ręką i uwolnił nas od tej straszliwej epidemii, żeby życie mogło powrócić do normalnego biegu w spokoju. Zawierzamy się Tobie, która jaśniejesz na naszej drodze jako znak zbawienia i nadziei. O łaskawa, o litościwa, o słodka Panno Maryjo. Amen.
Bądźże pozdrowiona, Hostyo żywa, której Jezus Chrystus bóstwo ukrywa. Witaj, Jezu, Synu Maryi, Tyś jest Bóg prawdziwy, świętej pustyni. Witaj, Jezu, Synu Maryi, Tyś jest Bóg prawdziwy, świętej pustyni.
Módlmy się. Boże, Ty w Najświętszym Sakramencie zostawiłeś nam pamiątkę swej męki. Daj nam taką czcią otaczać święte tajemnice ciała i krwi Twojej, abyśmy nieustannie doznawali owoców Twego odkupienia, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Amen.
Najpiękniejszy miesiąc maj, Twoim Matko jest od lat. Najpiękniejszy miesiąc maj, gdy Cię wielbi cały świat. Boś Ty, Matko, zawsze w maju taka żywa, taka bliska, taka polska i prawdziwa. Błogosławisz, wznosząc dłonie nad polami. Jesteś słońcu, jesteś kwiatach, jesteś z nami. Błogosławisz, wznosząc dłonie nad polami. Jesteś słońcu, jesteś kwiatach, jesteś z nami.